Siemaneczko, z tej strony AcnerML i witam Was w kolejnym odcineczku. Zapraszam do oglądania. Lecimy sobie trio w Mythicu z Emoxą i ze Sztosem. Na fany Emoxa jest na Hanabi, ja jestem na Ruby. No nie jestem jakąś profesjonalną Ruby, ale postanowiłem, że sobie zagram. W lobby pogadaliśmy chwilę i powiedzieliśmy sobie, słuchajcie, zagramy sobie w sumie tak for fun. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, nie ma co tryhardować. Stąd Ruby, który nie jest moim mainem, ale coś tam ją zagram, jeżeli trzeba. Dlaczego też wybrałem Ruby? Słuchajcie, brakuje nam na pewno kogoś, kto w late game będzie na pewno silny, bo Hanabi sama tutaj nie da rady. Gord jest ok w late game'ie, Franco, no Franco to Franco, no zhookuje albo nie. W early game to faktycznie działa, ale nawet jak w late game kogoś zhookuje, to zazwyczaj jest to no niestety tank. Rzadko kiedy się zdarza, żeby zhookował w late game AD carry, to jest już jedna szansa na milion, więc nie ma na co liczyć, tym bardziej, że też Franco nie jest jakimś dobrym frontline'em. Stąd moja decyzja o Ruby. Słuchajcie, jeszcze miałem wam powiedzieć, jak tam ja wstawię pewnie, jak skina wysłałem na początku filmu, to jest ten konkursik mały za ilość, za fajną odpowiedź i ilość lajków przy niej największa, czyli po prostu spodobała się publice, więc ten skin już został wysłany. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten konkursik taki mini z Natalią, no to mam, słuchajcie, problem. Mam problem z tego względu, że tak naprawdę nikt nie odpowiedział na to, co chciałem. A co miałem na myśli, słuchajcie, właśnie, co autor miał na myśli? To jest Sigma dobrze pomyślał, że co autor ma na myśli i to była jedna z kluczowych odpowiedzi, ale za to, czekajcie, Sick Mode, no niestety, ale nie dał odpowiedzi, których żądałem o Natalii i jej historii. Że była w tym klasztorze, tam ją tak naprawdę wychowali. Później miała sprzeczkę, Tigreal jej pomógł i ona go znienawidziła w sumie tego Tigreala za to, że jej właśnie pomógł i uciekła na jakieś tam pustkowie. A jeżeli chodzi o co do tego wroga Natalii, no to tak naprawdę nie ma w historii napisane, kto jest jej wrogiem, więc zależy, co to miał na myśli i tutaj Sick Mode bardzo, bardzo dobrze wymyślił. No ale ciężko mi to jest jakoś rozstrzygnąć, bo no, dał w sumie jedną odpowiedź dobrze, tam reszta też fajnie dała odpowiedzi, jakieś tam alucardy leciały i tak dalej. Co też można by to, no ciężko, słuchajcie, nikt nie odpowiedział tak jak, tak na 100% po prostu, nie? Każdy tam po troszku odpowiedział dobrze. Fajnie, że tą historię wszyscy przeczytali i tak dalej, ale kurczę, no nie wiem, muszę pomyśleć, słuchajcie, co z tym zrobić, bo dla mnie to jest nie problem, żeby wysłać skina 260 diaksów, ale żeby to jakoś dobrze rozstrzygnąć. I do tego myślę, że wrócimy, po prostu przemyślę to jeszcze, jak to rozstrzygnąć, czy to w ogóle będzie za to skin, skoro nikt nie odpowiedział dobrze, to ciężko mi to jakoś ocenić, może będzie po prostu jakaś dogrywka drugi raz, czy coś takiego, myślę, że wtedy będzie jeszcze szansa. A druga sprawa, słuchajcie, co do tego konkursiku o 1000 diamentów, to jest już ten duży konkurs. To jak wiecie, słuchajcie, mówiłem już tam nawet w komentarzach i tak dalej, to jeszcze nawet tutaj powiem, 15 będzie losowanie na live streamie. Czyli ja biorę tam wszystkich, którzy wzięli udział. Jeżeli jeszcze nie wziąłeś udziału, to na pewno w opisie będzie link do tego filmu. Wystarczy wejść w opis i go znaleźć. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o ten konkurs majowy, to będzie konkurs wyglądał tak, że będzie 15 maja już będzie teraz. Będzie już będą wyniki konkursu. No i po prostu dodam tą osobę, jak to zawsze robię co miesiącu. To już będzie trzeci konkurs taki duży, więc już 3000 diaksów pójdą właśnie na takie duże już konkursy. Tutaj pięknie Franco shukował, bardzo ładnie. Więc tak, dodam tą osobę do znajomych i po 7 dniach znajomości wyślę jej skina do 1000 diamentów lub skiny. Możesz sobie wybrać nawet kilka skinów, jeżeli chcesz. A co do w ogóle przyszłych, słuchajcie, konkursów. Jaki mam w ogóle pomysł? No myślę, że jakieś tam pomysły mam. Jeżeli wy macie też jakiś pomysł na jakiś konkurs, to śmiało możecie dawać znać w komentarzach. I na pewno wezmę to pod uwagę.
Ale myślałem, że właśnie też jakiś zrobić konkursik, no właśnie nie wiem, coś z komentarzami może, coś po prostu może śmiesznego, żeby wyszło z tego, żeby jakoś tak sztywno nie było, że tak kto subuje i kto dał komentarz, tam wtedy się zgłosił, to dostaje skina, jest wzięty pod uwagę. Może tym razem zrobię coś bardziej wyczerpującego dla Was, skoro ja poświęcam 1000 diamentów, no ponad w sumie zazwyczaj, bo jakieś tam jeszcze mini konkursy robię na mniejszej ilości diamentów, ale jak robię już taki duży konkurs 1000 diamentów, to może też coś można wymyślić, żebyście i wy także coś tam, jakiś wkład za to mieli i faktycznie za ten wkład docenieni zostaniecie. Ja wtedy wyślę takiego skina także za 1000 diamentów. To jest, zobaczcie, słuchajcie, no masakra, co ja tą Ruby robię, no porażka jest, słuchajcie, w early game. No muszę się otrzepać, każdy ma, słuchajcie, gorsze gry i lepsze. Już mamy tutaj, zobaczcie, chyba mamy 0-3, więc no nie jest jakoś kolorowo, kurczę. No więc w skrócie po prostu wam to powiem teraz w skrócie, żeby każdy miał to po prostu na czarno, na białym. Skin za komentarz już został wysłany do Cape Bound. Skiny za tą Natalię, za tą jej historię i wroga nie potrafię rozstrzygnąć, bo nikt nie dał tak naprawdę prawidłowej odpowiedzi. Zazwyczaj były to pół na pół odpowiedzi dobre. Co do konkursu majowego, słuchajcie, to jest 15 maja, będzie przepraszam, losowanie na livestream, więc śmiało Was zapraszam. Jeszcze którą godzinę, to ja jeszcze nie wiem, o której godzinie. Na pewno dam znać, o której godzinie to zrobię. Myślę, że tak bardziej dostępną dla wszystkich, więc też dajcie znać, o której godzinie by pasowało. Po prostu napiszcie, nie wiem, 16, 14, 18, 20 i tam, gdzie będzie najwięcej lajków, to na pewno w tej godzinie zrobię ten konkursik. I wtedy zwycięzca powinien być, więc jeżeli wziąłeś udział w konkursie, to bądź na livestreamie, bo jeżeli zwycięzca się nie zgłosi w ciągu tam, nie wiem, 24 godzin, 2 dni, to znaczy, że nie jest tutaj jakimś częstym bywalcem, więc dlaczego on miałby dostać skina, skoro nawet się tym nie interesuje? A to, że zasubował, no to nie, no to spoko, tak, ale jak ktoś jest aktywnym widzem i faktycznie chciałby też jakiegoś skina i mamy tutaj jakiś taki kontakt, to myślę, że ogląda często filmy i zasługuje na tego skina, tak? Tutaj Franco fajnie hukuje nawet. Tylko kurczę, zobaczcie, jaką miazgę z nas po prostu robią czterech na nas, na jedną osobę dosłownie cały czas. Dobrze grają tutaj, widać, że mytiki wysokie.
No więc tak, jeszcze co do waszych pomysłów, to dajcie po prostu znać w komentarzu, jakie byście chcieli pomysły na następne konkursy i po prostu tak to zrealizujemy. Ja też mam kilka pomysłów, na razie ich nie zdradzę, to będzie niespodzianka. Też myślałem nawet, żeby zrobić jakiś turniej niedługo, jakiś taki z widzami. Wiem, że Soulson fajny robi turniej i być może będę tam gościem. Dlatego pozdro dla Soulsona. O, w końcu jakiś flicker mi wyszedł ładny. W sumie to drugi raz próbowałem, ale jest, nie? Więc jak widzicie, słuchajcie, zobaczcie na tą grę. 3 killsy dla nas, 15 dla drużyny przeciwnej. No jest ostro, słuchajcie, Grok jest po prostu nie do ubicia. Dosłownie z nas robi beczkę. Dlatego zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja tutaj, słuchajcie, mam ulta co 20 sekund, tak? Więc ja zanim już dojdę do następną linię na topa, to zaraz będę miał znowu ulta, więc mi nie szkoda tego ulta używać na farmę nawet. Tym bardziej, że tutaj chodzi o odpuszowanie. Muszę się jak najszybciej sfarmić. Co do, słuchajcie, itemów wiodących, to moim zdaniem na Ruby to są Endless Battle, Claws ona musi mieć. Możesz sobie kupić Blade of Despair, jak ja kupuję, to na damage, bo ja lubię damage, jak wiecie, zwłaszcza na trio, czy tam duo, czy solo, to zawsze trzeba grać postacią lub z buildem pod damage. Nasza drużyna po prostu już wie, że to jest przegrana <clears throat> i dosłownie sobie też już tak nie biorą tego na poważnie. Ale słuchajcie, oni by chcieli się poddać, a ja się nie chcę poddać. Jak będzie surrender na przykład, czy coś, to ja ani chuja nie poddam się, bo ja, słuchajcie, nie jedną grę już tak wygrałem i moim zdaniem, słuchajcie, nigdy się najlepiej nie poddawać. No niestety, jak jest solo queue, to często w epiku czy tam gdzieś, to ci ludzie po prostu się poddają już w szóstej minucie, a zamiast spojrzeć na własne piki i wykorzystać błędy przeciwników, nie? I tutaj właśnie, słuchajcie, oni zaczynają już trollować. Przeciwnicy, zobaczcie, już dostajemy killsy, zaraz się sfidujemy i ich porobimy. Więc nie wolno się nigdy poddawać. Zobaczcie, Franco double kill, wow. A jeszcze miałem, słuchajcie, powiedzieć wam jedną rzecz. Co ja chciałem wam powiedzieć? Dajcie, tylko się napiję. Kawki. O kurczę, siorbnąłem, ale dobra, chyba nikt nie będzie miał za złe. Słuchajcie, co do tego tier hero list. Słuchajcie, ja tak jak mówiłem, ja to za to się wziąłem, nie? Ja za to się wziąłem. Z tym, że no jest, mam problem, wiecie dlaczego? Bo mogę owszem wstawić po prostu listę heroesów i tak po prostu wstawić najlepsze heroesy moim zdaniem i jak widzę w Mythicu, jak grają ludzie, to co jest najlepsze.
No nie ma problemu, tak? Ale czy ten filmik coś wam da? Czy to, że zobaczycie tylko heroesy z tier listu, to będzie ok? W sensie takim, że to mam na myśli, że zobaczycie, ok, Ruby jest w mecie z fighterów, nawet jest silna, jest na jakimś piątym, szóstym miejscu. No ale co? Co dalej, no? Jak mam ją, w jakiej sytuacji ją pikować, na co jest dobra i tak dalej. To dalej możecie mieć problemy z tym, że nie wiecie tego po prostu, nie? Więc ja myślę sobie, tylko że to mi właśnie zajmie więcej troszeczkę czasu i muszę to wszystko ładnie uporządkować sobie, żeby zrobić taki tier heroes i to podzielić. Czyli na przykład robię tak, tier hero top 5 najlepszych marksmanów, załóżmy, nie? Marksmanów. I do czego służą? Czy służą do gry w solo queue, czy służą lepiej do duo, czy do trio, czy do 5 Q są też dobre. I to wszystko wam powiedzieć, jak po prostu film po filmie, wiecie, z tych kategorii fighter, to ile jest fighter, marksman, mage, support, tank, no gdzieś 5-6, nie? Chyba 5 jest. Więc tak sobie myślałem, żeby zrobić to właśnie w takiej formie, żeby to po prostu podzielić i też pokrótce wam powiedzieć, na jakie heroesy ta postać, czy na jakie heroesy dany fighter jest dobry, z kim ma problemy, kto go kontruje, kiedy go pikować, może nawet buildy wstawić. No i wtedy to troszeczkę mi więcej zajmie czasu, ale to będzie takie bardziej dokładne i to będzie takie, myślę, że bardziej takie fajne też, że jakby lepszy, większy mój wkład, zrobię jeden wtedy taki filmik z każdego rodzaju i on będzie po prostu bardzo, bardzo efektywny, bo tak wstawić po prostu, wiecie, miniaturki, nie wiem, zdjęcia, postacie, które są dobre, lub nawet je po prostu pokazać tam w Heroesach w grze, ok, najlepszy to jest z Marksmanów jest Kimi, Kerry, Cloud i tak dalej, nie? No i mogę tak zrobić, nie? Ale myślę, że warto wam jest poczekać chwileczkę dłużej. A zrobię naprawdę, naprawdę fajne filmiki i to po prostu podzielę. I słuchajcie, jeszcze takie pytanie możecie mieć, dlaczego ostatnio tak mniej robię filmików? Nie wiem, czy zauważyliście, myślę, że tak, bo większość oglądała moje live streamy. Robię, słuchajcie, live streamy. Dlaczego w ogóle te live streamy robię? Słuchajcie, dlaczego? Bo zawsze chciałem robić live streamy i teraz mam w domu światłowód i ten internet całkiem jest niezły, tylko ja mogę to wtedy robić tylko wieczorem.
Te live streamy, więc je robię. I po prostu też jakieś tam challenge będą, jakieś tam gry, playsy możecie zobaczyć, jak na żywo pykam. Myślę, że jakoś nie ma jakiejś tragedii. Gram różnie. W Legendzie, w Mythicu, w Epiku. Ostatnio gram teraz Challenge'a. W Mythicu też były giereczki livestream, ale ostatnio gram bardziej na tego Challenge'a, gram do Mythica, z Epica do Mythica. Już mamy legendę tam chyba 4. I w sumie poświęciłem na to z Epica, żeby tam chyba Epic 3 był, czy jakoś tak, czy 2. Nie wiem, ile to mi zajęło, ale chyba 17 gier wystarczyło, żeby wbić tą legendę. Tam 88% jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie do Mythica. Myślę, że będzie też koło 85%. Może damy radę pociągnąć do 90%. No jest to utrudnienie takie, że gramy solo lub duo, nie? Ja gram solo albo duo. Zazwyczaj jest to duo, ale duo to też no, nie jest jakoś łatwo wykierować grę, zwłaszcza że tutaj jak ja gram z grzybem, wtedy jak gram z grzybem ten challenge, to on gra fany. A ja gram na midzie. No ja spoko, że gram na midzie, ale myślę, że lepiej, słuchajcie, na duo to jest najlepiej grać AD carry plus mage. Jest to najlepsze złożenie. I wtedy macie największą szansę, żeby wygrać. A trio to połączenie po prostu tego. Macie solo lanera na topie, załóżmy Hayabusa, Assassin. Niektóre tylko asasyny by się nadawały do tego, żeby kierować ostro giereczkę, coś tryhardować. Lub jakieś AD carry i mag na midzie z kimś do pomocy. I wtedy, słuchajcie, dwie osoby randomowe, które nie są z wami na Discordzie, które z wami się nie porozumiewają, które was totalnie nie rozumieją. I nie ma takiej nawet potrzeby. Oni są na bocie we dwójkę i oni sobie spokojnie grają i tyle, nie? A wy robicie swoje, nie? Jak widzicie, słuchajcie, zaczął się late game. Ja już w sumie od 6 minut nie umieram, co jest bardzo, bardzo dobre. Myślę, że tutaj przeciwnicy ostro strollowali, a może po prostu nie mają late game'a. A ta Esmeralda jest mocna, ale no co ona sama zrobi, tak? Och, za szybka jest. Więc słuchajcie, tyle z części informacyjnej. Więc dajcie, słuchajcie, znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy taki właśnie podział na marksmanów, na fighterów, na magów, na supportów, na tanków, tak dalej jest waszym zdaniem fajny i by się faktycznie to, bo po prostu to czysto czarno na białym, żeby to wszystko zrozumieć, z komentarzem do każdej postaci, z jakimiś tam kontrami największymi i może nawet buildę nawet wstawię, jak będzie taka potrzeba, więc dajcie po prostu dajcie znać po prostu w komentarzu. Sorry, że się po prostu jąkam, niedawno wstałem, kurde. <sighs> Tak, poza tym jeszcze dzisiaj na pewno będę robił po 20 live streama. W sumie teraz przez jakiś czas będę codziennie robił live streama o 20 jakoś. Dlatego was po 20 zawsze jest. Nawet 19 czasami jest. Więc zapraszam was. Jeżeli jesteście ciekawi tego challenge'a solo duo, jaki ten win rate zdobędę grając tylko solo lub duo do Mythica. Też jestem ciekaw. No na razie nie jest jakoś tragicznie. No ale zobaczymy, może coś się zmieni, może zaczniemy przegrywać już w Legendzie 1, Legendzie 2. Tam często trafialiśmy jakieś mytiki, bo ten grzyb już na tym koncie ma Legend 1. Więc jak macie Legendę 1, Legendę 2, to macie już większą szansę, że traficie mytiki w swojej drużynie lub drużynie przeciwnej. Myślę, że tutaj już kończymy tą giereczkę i też tym samym będziemy powolutku kończyć film. W ogóle jaki, słuchajcie, jest cel kanału? W ogóle zobaczcie sobie, jaki fajny comeback, nie? Oni zaczęli trollować i po prostu wygraliśmy, więc myślę, że spoko giereczka do oglądania i przy okazji mogę z wami się porozumieć na spokojnie. Jaki, słuchajcie, jest w ogóle plan na kanał? No, planuję wbić 1000 subskrypcji w sumie i później zobaczymy, no. Myślę, że po prostu będę już tak na luzie dawał filmiki i też Mobile Legends YouTube będą mnie promować bardziej, bo jak na razie to tylko wszystko zależy od Was, a później po prostu już to będzie taki naprawdę, naprawdę wysoki, fajny przyrost. Za wszystkie, słuchajcie, za każde wsparcie Wam dziękuję bardzo. No i co? No i siemaneczko, cześć!